Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj słuchaweczki OPPO Enco Air 2 Pro. Jakiś czas temu miałem okazję testować wersję zwykłą, czyli bez Pro, zwykłych Enco R, więc teraz wersja Pro. Czy warto zamienić ewentualnie, jak one brzmią, czy są fajniejsze, lepsze? Moja recenzja. No cóż, wyglądają są bardzo podobne jak poprzednie. Też mamy takie małe etui. Tutaj jest dioda, która informuje Was, co się dzieje, czy są włączone, wyłączone. Jest port do ładowania USB typ C, kabelek jest na pokładzie. Na pokładzie są też trzy wielkości gumeczek, małe, duże, średnie. Można je sobie dopasować. Mamy słuchawki tego typu pchełki, całkiem ładne. Akurat moja wersja szara. Nie za duże, dosyć lekkie. Dotykowa płytka, którą możecie sobie sterować. Nie jest to przycisk, tylko reaguje to dotykowo od dołu. Mikrofony, porty ładowania w etui, prawa, lewa, wiadomo, słuchaweczka. Co potrafią i jak działają. Myślę, że zaczniemy od tego, jak są zbudowane. Mamy tutaj przetwornik 12,4 mm z tytanową membraną. Powiem Wam, że słuchawki, jeżeli chodzi o brzmienie, na pewno są lepsze od poprzednika. Więcej jest dołu, bardziej wyrazisty środek, fajniejsza góra. Jak za cenę, którą sobie oferuje tutaj Oppo, naprawdę brzmią przyzwoicie. Nie są może to najlepsze słuchawki w tym budżecie moim zdaniem. Niedługo ranking taki mały wypuszczę tutaj na kanale, ale jeżeli chodzi o ogół, czyli większość przysłowiowych Kowalskich, którzy szukają tego typu słuchawek, na pewno z Oppo Enco nie będą na nie narzekać. Naprawdę mają przyjemne brzmienie, w miarę zbalansowane, równe, nie wybija się żadne z pasm. No, nie są takie jakby proste i podstawowe, jak mówiłem o poprzedniej wersji Enco 2, Enco R2. Tutaj wersja Pro naprawdę jest moim zdaniem ciekawsza. Jeżeli chodzi o kwestie jeszcze związane z dźwiękiem, mamy tutaj teoretyczne pasmo przenoszenia 20 Hz, 20 kHz, obsługa kodeków AAC i SBC. Na pokładzie jest Bluetooth 5.2, zasięg około 10 metrów. Jest też redukcja szumów, którą możecie sobie ustawić w kilku opcjach. Za chwilę przejdziemy do opcji aplikacji. Działa ona poprawnie, nie jest może jakaś taka rewelacyjna, że wycina wszystko, ale poprawia na pewno komfort korzystania tutaj z otóż tych słuchawek. Jeszcze jeżeli chodzi o ważne kwestie odnośnie specyfikacji, bateria tutaj jest 43 mAh, jeżeli chodzi o słuchawki, 440 jeżeli chodzi o etui, które jest tutaj na pokładzie. Teoretycznie posłuchacie sobie maksymalnie 5 godzin na pojedynczym ładowaniu, gdy używacie właśnie otóż to redukcji szumu 20 razem z kilkoma ładowaniami przez etui. Tak to tutaj wygląda. Czas ładowania samych słuchawek około 90 minut, etui 100, plus słuchawki 120, no czyli trochę, jak już powiedziałem, słuchawki lekkie, 4,3 grama, naprawdę nie czuć ich. To jest na pewno ich plus moim zdaniem, jak najbardziej pozytywne. Jeżeli chodzi o kwestię wodoodporności, mamy tutaj ją na poziomie IP54. No i co jest ważne w słuchawkach? Myślę, że w dzisiejszych czasach oprogramowanie. Używamy Hi Melody i od razu zgłaszają nam się ona, tutaj te słuchawki w aplikacji. Chyba sobie troszeczkę podniosę aparat, sorki, trzeba coś więcej tutaj widzieć. Co na dzień dobry widzimy w tej aplikacji, no to oczywiście poza tym, że już mamy je sparowane, może trzeba je połączyć ponownie. A, bo są zamknięte, trzeba je otworzyć. No to zostawmy sobie je wyjęte, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Fajne jest to, że no ja mam Samsunga i słuchawki naprawdę parują się. Wyjmujecie je i od razu, że tak powiem, są widoczne, zaczynają grać. To, co się tam dzieje, jeżeli chodzi o kwestię połączeń, jest jak najbardziej na plus. To z poziomu aplikacji. Mamy oczywiście eliminację hałasu, czyli tryb ANC. Aha, trzeba je włożyć do uszu. No to tutaj może mam słuchawki na odsłuchu, więc nie będę ich wkładał. No macie dwa tryby, eliminację wyłączone i przepuszczalność, czyli jakby dwa. Jest equalizer, fajnie. Szkoda, że nie ma poziomowego, tylko macie jakby Enco Boost, Bass Boost, wyraźny głos i podbicie dołu, podbicie środka, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o no to jest tryb gier, no można używać, jeżeli się chce. Jeżeli chodzi o kwestię słuchawek, mamy konfigurację, co się dzieje w przypadku dotykania właśnie słuchawek. Fajnie, że możecie sobie skonfigurować prawą, lewą, macie stuknięcie dwukrotne, trzykrotne, przytrzymanie palcem i duże przytrzymanie palcem. No i tutaj możliwości, jak widać na ekranie, są konfigurowania tego, więc spoko, tak naprawdę praktycznie wszystkie możliwe rzeczy, które by Was interesowały w przypadku słuchawek, czyli pauza, głośniej, ciszej, przerzucanie, zwiększanie głośności, zmniejszanie, włączanie asystenta, jak najbardziej na plus. Jest oczywiście jeszcze informacja odnośnie oprogramowania, wersji aplikacji i praktycznie odnośnie tych słuchawek w aplikacji tyle. Fajnie, że ona jest taka prosta i praktycznie nie da się tutaj za dużo namieszać. Może trochę bardziej equalizer, bardziej rozbudowany by się przydał. Poza tym ja tutaj nie widzę jakichś problemów. Ogólnie oceniam je takie pozytywne, fajne. Można naprawdę przyjemnie posłuchać na nich muzyki, być zadowolonym z tego, co słyszymy. Może nie jest to jakoś audiofilska, ale nie jest to też taki totalny, mówiąc kolokwialnie, chłam za parę złotych, który coś tam bzyczy, ale tu już no, nazwa Pro trochę zobowiązuje, więc gdybyście się zastanawiali pomiędzy R2 i R2 Pro, Zdecydowanie Air 2 Pro, jeżeli chodzi o brzmienie, brzmią zdecydowanie ładniej. Więc tyle odnośnie tych słuchaweczek. Niedługo porównanie z wieloma modelami, tam też trochę o nich usłyszycie, więc czekajcie na taki film. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej.